No to to.
Dobra.
O, flara by się przydała, bo nic nie widać. Ja nie wiem, czy...
O, sorry.
Kurde,
Sorry.
Tak?
O! <laughs>
Sorry, ale zaatakowało mnie.
O, tu apteczka osobista, jak chcecie, to sobie weź.
Ja właśnie muszę wziąć.
To ja sobie chyba... No to dobra, to weź.
Za późno.
Dobra, wyczyszczone.
Dobra. Oczyściliśmy to, na szczęście. Teraz taki zapis quick save, nie da się.
Udało się. Nie da się, ale zrobiliśmy quick save'a.
Oczywiście.
Dobra, jeszcze jedno chyba miejsce, nie? Zostało. Ej, gdzie?
Za Delianem. Nie. Tu,
No nie za
Delian.
dobrze.
Delianem, bo Delian idzie nie
Tu, tędy.
No dobra.
wiadomo gdzie. Dobra, no to idźcie, nie? Fagasy jedne.
Przecież jak czy tutaj trzeci?
No właśnie.
Nie, nie tędy.
Nie wiem, ja. No właśnie mówię, że nie tędy.
Tędy.
Ja wam od początku mówiłem.
Tam nie
Friendly fire.
Friendly fire, dokładnie.
mówiłeś.
Faja, ale faja.
Friendly fajka.
Friendly fire.
O.
No co za latający szajs.
Tędy faga.
Dobra.
No idzie.
No, tu.
No zgaś to.
Gasić to.
Panie, gaś to pan.
No idę, kuźwa.
Palić się, zalegalizować.
Gaś to fagasie.
Panie, ale gaś.
To lecz fagasie, co fagasie?
Ten kutaj to bastard.
Dlaczego od razu od fagasów?
To fagasów. No, ranisz moje uczucia, szmato.
Aż rozwalili drzwi.
Ranisz moje uczucia, ty szmato.
Jestem megazordem.
<laughs> Nie. Może właśnie się przetransformujemy czy coś.
No, wziąłem wszystko, ja mam amunicję. Tyły.
Ale Bartek.
Dobra. Watch out, panowie. Tam było coś, nie?
Nie wpychaj się murzynowi pod ogień.
Demor, masz coś na trzy. To był ból.
O.
Te tu już są te, A, T, T, T. Bombkami. Rozwalić.
Dobra, idziemy góra, nie?
O, dawać.
Idzie jeszcze jeden.
Dobra, na schodach dałem aczkę.
To idę.
No, jeszcze spadłem, fajnie.
Pomóżcie może. O, duży u góry.
No bez jaj. Na dół, na dół.
Uwaga! Uwaga na bombki. Piu, piu, piu.
Dobra, szybko, bo idę to rozwalić cover linię i w ogóle.
Dobra, tu z Bartkiem będę osłaniał tą stronę.
Dobra, ej. Jeszcze zostały 3 jaja. Gdzieś.
Tam u góry były jakieś chyba jaja.
One są
A.
tam przy drzwiach, rozumiem, przy windzie.
Tak, chyba.
Tak.
Technik.
Bo nigdzie na mapie nie wskazuje. Hakuj tam.
Uważajcie, bo tu wyskoczy ten.
Już.
Są tu jajka jakieś?
Ogień zaporowy.
No, dziękuję bardzo.
Jest, wszystkie.
Koniec. Jest winda.
Nie, trzeba iść tam.
Nie, to trzeba uciec. Jeszcze trzeba uciec.
No nie pierdziel, stary.
No i teraz jeszcze się.
Teraz będzie ciężko. Podejrzewam, wiecie. To już końcówka, to oni...
O.
Dajcie sobie muszę rozciągnąć.
Apteczki nie ma, kurde.
O. Pyk.
Tyły, Bartku.
O. To miało być.
Dobra.
Ja cię.
Plecy.
Się zdaje, że tu będzie ostro.
Tu będzie ostra jazda, mówię wam.
No.
Aktywuj panel.
A ja tu gdzie teraz jechał godzinę pewnie.
Dobra, ej, wieżyczkę tam rozstawcie czy coś, nie wiem.
Ta. Ja już nie mam nic.
No to fajnie. Wieżyczka, no cokolwiek, panowie.
Dobra, ja się zajmę tą stroną. We dwóch się zajmijcie środkiem.
Ej, nikt nie wziął wieżyczki?
No nikt.
No to fajnie. <laughs> Ojo, ho, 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 medyk, medyk. Leczcie się.
Jaj.
Ja nie potrzebuję.
Macie AIDS.
Moja ostatnia apteczka. O już.
Ostatnia apteczka, a ja tak...
A, fuck.
Kiedy, ile ta winda może iść?
No.
Wiesz, papież wychodził godzinę, nie?
A no ale wiesz, papież to Adamus papa, nie? Papa.
Marcin Rosja.
Nie w Inosa.
No wiesz, gniew Innosa gniewem Innosa, ale... O, w dupę. Ale rzeź. Tu mi się wydaje, że idzie winda, ej.
Apteczkę.
Winda idzie. Nie ma już apteczek, szybko wbijać, wbijać.
Jest, dawaj, szybko!
Jest.
Je!
Yeah.
Je!
Yeah.
Je!
Habycz.
Bartek to już przepadł.
<laughs>
Dobra, kto najbardziej lamił, zaraz zobaczymy. Otóż najbardziej lamił Bartek, oczywiście.
No Bartek, no. A ja byłem nawet drugi, nie?
Kłamiesz, wyjdź.
No dobra.
A o zdrowie. O, byłem najlepszy o zdrowie.
No,
A gdzie tu jest to
Dobra.
wszędzie lamił Bartek.
podsumowanie?
Wszędzie lamił Bartek.
O, Friendly Fire. Ja miałem
Talax.
Ej, gdzie tu jest to
najwięcej.
<laughs>
podsumowanie tego?
No u góry masz. Takie te zakładki.
Ja tu nic nie widzę.
Zakładki masz, kolego.
No, co coś...
Nie widzę, no. Nie widzę.
Głupi jesteś?
No to idziemy dalej.
Głupi jesteś?
Ten głupi nic nie wiem.
O, gra mi się wyłączyła.
<laughs>
Czemu?
Ach, nie wiem.
To wejdź jeszcze raz, zaczekamy na ciebie.
Nie, nie czekamy, gramy bez niego.
Powiem mamie.
A
Nie masz map.
To
jeszcze dwie plansze zostały.
No.
Ale to jeszcze chyba inna kampania potem, nie?
No chyba, bo nie ma tylko jednej. Raz, dwa, trzy, cztery.
No to by było trochę dziwne, że... Poza tym może są jakieś fanowskie kampanie do tego.
Nie ma nic za darmo.
Może se magickę załatwimy.
Ta.
W CD jest chyba CD Action, nie?
Ta. Ostatnio Sniper Ghost Warrior ostatnio był.
Magicka i chyba...
W tym CD Action.
Albo Borderlands.
Alt tabuję zaraz i sprawdzam, panowie, co jest w CD Actionowym ZW.
Albo...
Bo mnie
To daj se Shift Tab. I masz przeglądarkę ze Steama.
To kuźwa shift. A masz shift taba, to się głupi jesteś, się nie znasz.
Jestem, wbiłem.
Wiem, widzę cię.
Rozumiem, że adrenalina
Nie, czekajcie panowie, bo sprawdzam CD Action miesięczny.
Może weź te... Czekaj, ja zobaczę misję. Może weź flary, co?
O, uwaga, Far Cry 2 i Magicka.
O!
O kuźwa. Nie no, Far Cry.
To już wiem, co kupić.
Far Cry 2, nie no. Pewnie mi nie pójdzie, ale będzie dla potomnych.
<laughs>
Widzisz, Bartek, chciałeś Magickę, masz Magickę.
To wracaj do gry.
dajesz.
Może Bartek, weź flary.
I co dajesz, co?
Czemu?
Żeby było jasno.
Bo jesteś głupi. No a te flary aż tak przydatne są.
Race bojowe.
Albo granaty zamrażające.
A co ja mam wziąć, panowie?
Race...
Bo ja mam dwa kara.
Transformacja.
Co ja mam wziąć? Co ja mam wziąć? O, wieżyczkę wezmę, bo nikt nie wziął wieżyczki.
No.
Jest murzyn, dwóch chłopów, kobieta, nie?
Masz...
Wiesz, jak to się skończy.
No i Murzyn zginie pierwszy.
Bo tu znowu trzeba jajka niszczyć.
Nie, to się skończy inaczej. <laughs>
Ja gram, no.
No. Gracie, gotowi jesteście?
Co, wszystko? Znaczy ja nie jestem gotowy.
You're ready. Ready.
Ready jesteś, Talax?
Jo, ready.
Ta.
No.
No nie wiem, wiesz, no nie do końca.
No, dawaj.
To sorry, masz.
<laughs>
Wymusiłem ci gotowość. Ej, sorry.
Kurde, no wiesz co, tych kanałów.
Jesteśmy w kanale, nie?
O.
No, w gównie się bawię.
W jakichś kanałach.
W czarnej dupie jesteśmy.
O.
Talax, chodź tu, bo cię zjedzą.
Znowu będą te śmieszne małe to atakują.
Technik pierwszy niech idzie.
Ej, co jest? Nie mogę się ruszać. Patrz. Lol. Co jest?
A, fucking...
Ej, panowie, coś zbugowało.
Zabić faszystów.
O, connection problem.
O.
Coś ci...
No ja pier...
Nie.
Ale mam laga. O, disconnect mamy.
No co jest?
Was też wywaliło?
Mnie ktoś ładuje we mnie.
Nie, mnie nie.
No mnie wywaliło, fajnie. Game is full. Wyłączyć.
He.
Bo bot jest. Zabić bota.
Tala.
Ej, Deliana ratujcie, co?
Peter. Dobra.
No ale to... Czekaj, to wyjść trzeba, nie? Bo tego...
No wyjdź z botem jest lepiej.
Wow.
Resetuj, nie?
Nie, ja już nie gram teraz.
A.
Play with friends. Co ja mam zrobić?
Ty zginiesz pierwszy, kurde. <laughs>
Ja miałem full HP.
Wiecie, że ja się tam wbiłem i przeżyłem nawet?
Teraz idę po Deliana.
Jakieś dźwięki.
Zabijam wszystkich. Jestem.